Dzisiejsza inauguracja B-klasy w Szarlejce wypadła imponująco.
Ja jestem dumny ze swoich, <clears throat> ze swoich zawodników. No cóż, objąłem tutaj funkcję członka zarządu i staram się rozwijać ten sport, który mnie pasjonuje od wielu, wielu lat. Cieszę się niezmiernie, że mogę współpracować z dyrekcją szkoły, z miejscową tu publicznością i to jest dla mnie wskazówka, że można osiągnąć przy dobrej współpracy dobry wynik. Jestem przekonany, że dalsza współpraca i dalszy rozwój i kontakty z młodzieżą będzie bardziej w, w fazie rozwoju dla tego społeczeństwa. Także uważam, że, że warto tutaj zainwestować w młodzież, warto się nią zajmować, warto poświęcać wiele czasu po to, żeby osiągać dobre wyniki.
Często wiele osób pana kojarzy bardziej z parkingu na, na, na stadionie żużlowym. Skąd ta zmiana?
No, od wielu, wielu lat pasjonowałem się również i działałem w sporcie żużlowym, ale po wyjeździe za granicę i tam również miałem duży kontakt z młodzieżą piłkarską. Również działałem kilka sezonów na Rakowie, także postanowiłem tu, zmieniając miejsce zamieszkania, poświęcić się młodzieży w miejscowości, gdzie mieszkam, w Szarlejce, tudzież no, jest to również moja pasja bez względu na miejsce zamieszkania, także uważam bowiem, że warto młodzieży poświęcać czas, a owoce tego są chociażby w dniu dzisiejszym, gdzie moi chłopcy wygrali.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję pięknie i zapraszam na następne mecze i życząc wszystkiego dobrego i dla mieszkańców, i dla kibiców, i dla moich chłopaków, żeby dalsze ich sukcesy były również pasjonujące, tak jak dziś. Dziękuję.
Dziękuję.